Niewidoczni dla systemu, niewidoczni dla społeczeństwa. By to zmienić, powstała ogólnopolska kampania społeczna Ważni i Widoczni. Mowa o rodzicach i opiekunach osób z niepełnosprawnościami. O szczegółach tej kampanii porozmawiamy teraz w Faktach o poranku, a naszymi gośćmi są y, panie Dominika Hołówka, prezes Fundacji Jesteśmy Ważni, pomysłodawczyni i koordynatorka ogólnopolskiej kampanii Ważni i Widoczni, pani Katarzyna Arasiewicz, prawniczka, która specjalizuje się w sprawach osób z niepełnosprawnościami i ich rodziców oraz opiekunów, Kancelaria Meritum, oraz pan Dominik Golema, zastępca dyrektora Biura Wrocław Bez Barier i rzecznik prezydenta Wrocławia do spraw dialogu społecznego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Naprawdę y, opiekunowie są niewidoczni y, i nieważni dla społeczeństwa. Skupiamy się tylko i wyłącznie na osobie niepełnosprawnej, dziecku, osobie starszej, obłożnie chorej, a ten, kto dwadzieścia cztery godziny y, spędza nad no, opieką, przy opiece nad tą osobą, jest niewidzialny.
Ja myślę, że to nie jest największy problem, jeżeli chodzi o niewi- naszą niewidoczność dla społeczeństwa, bo społeczeństwo chce pomagać i chce nas wspierać, tylko bardzo często nie wie jak. I na przykład takie metody na pocieszanie nas, albo no ale będzie dobrze, a przecież są dzieci, które nie chodzą, a twoje chodzi, to w ogóle daje odwrotny całkowicie skutek i nie ma edukacji na ten temat, jak faktycznie wspierać, bo bardzo często takie próby pocieszenia jeszcze pogarszają naszą sytuację psychiczną, emocjonalną, która i tak jest bardzo, bardzo, bardzo zła. To jest w ogóle temat absolutnie nieporuszany nigdzie. Systemowo jesteśmy kompletnie niewidoczni. My nie mamy uregulowanych praw, nie mamy nigdzie w ustawie, my mamy tylko i wyłącznie na, narzucone obowiązki opieki nad osobą z niepełnosprawnością. A my jako opiekunowie nie mamy tutaj nic. Więc to jest bardzo ważne, żeby zacząć też zauważyć opiekuna, bo tak naprawdę to od opiekuna i od rodzica zależy jakość życia tego dziecka z niepełnosprawnością, czy osoby z niepełnosprawnością, gdy mamy do czynienia z niepełnosprawnością sprzężoną. Bo tak naprawdę to nasze tak naprawdę zdrowie psychiczne i to, jak my funkcjonujemy, będzie rzutowało na jakość życia tej osoby z niepełnosprawnością. A tak naprawdę wszystko tutaj działa odwrotnie. I ja nie mówię, że to jest złe, bo trzeba, bardzo trzeba poświęcać uwagę osobom z niepełnosprawnościami, ale trzeba troszeczkę też ten obrazek rozszerzyć i zwrócić uwagę na rodziców i na opiekunów, bo tutaj nie ma kompletnie pomocy i wsparcia, a jest ona naprawdę niesamowicie ważna, bo tak jak mówię, to jest w ogóle całościowa pomoc dla osoby z niepełnosprawnością.
Czy pani jako mamie dziecka z niepełnosprawnością zdarzyło się słyszeć pełne wyrzutu uwagi, no ale jak? Pani się należy odpoczynek? Ale jak?
Tak.
Przecież pani siedzi w domu.
Tak, ja siedzę w domu, tak.
Zdarzało się?
Ym,
I bardzo brutalnie to zabrzmiało, ja bardzo przepraszam, ale mam wrażenie, że taki jest Obraz albo postrzeganie osoby, zwłaszcza ono się pojawiło bardzo często przy tej opiece wytchnieniowej, przy budowie tych domów, że no przecież opiekunowie, rodzice mają ten luksus, że mogą być z tym dzieckiem w domu.
ale to na... Mhm. Tylko co to jest za luksus? Ludzie nie wiedzą i nie zdają sobie sprawy, że to jest dwadzieścia cztery godziny tak naprawdę w siedem dni w tygodniu opiekowanie się i cały czas zwracanie uwagi na tą, na, na tą osobę z niepełnosprawnością. My nie siedzimy w domu po prostu i się nudzimy, tylko po prostu z jakiegoś powodu musimy w tym domu być i zajmować się tą osobą z niepełnosprawnością, tym dzieckiem z niepełnosprawnością, ponieważ ono ma takie potrzeby i takie problemy w funkcjonowaniu i ktoś musi ich wspierać. I my jesteśmy po prostu dwadzieścia cztery godziny na dobę cały czas w gotowości. Moje dziecko nie przesypia nocy, on się budzi w nocy co chwilę, on ma lęki nocne, on dopiero, on ma dziewięć lat, a dopiero w tamtym roku, pod koniec tamtego roku przestał się moczyć w nocy. Ja miałam cztery razy w nocy, musiałam zmieniać pościel. Więc to jest permanentne przemęczenie fizyczne i przemęczenie psychiczne. I to wcale nie wygląda tak, że my sobie siedzimy, tylko my naprawdę cały czas jesteśmy w trybie, tak, w trybie przetrwania, w trybie walki i nikt z nas tego nie ściąga.
W gotowości.
I teraz nawet przychodzi ustawa i ja słyszę, że rząd chce wprowadzić czterodniowy dzień pracy, żeby mniej pracować, a znowu o opiekunach się nie, nie myśli, a my pracujemy tak naprawdę, będąc na świadczeniu pielęgnacyjnym, dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu.
To jeszcze rozszerzmy ten, to pojęcie opiekuna, rodzica osoby z niepełnosprawnością, bo to jest dietetyk, szofer, logistyk, rehabilitant, pielęgniarka, osoba, która zbiera pieniądze na leczenie za granicą, bo nikt w tym nie pomaga.
Rehabilitant, pielęgniarka.
Z tych zbiórek musi się rozliczyć, więc musi być też prawnikiem.
Tak. Tak. Ale to nawet nie chodzi.
I
Najgorsze jest to, że my bardzo często mamy źle interpretowane na przykład ustawy przez, na przykład w MOPS-ie. Ja się też z tym spotkałam i mam tysiące rodziców, których, którzy mają to samo. Na przykład idziemy po pomoc do MOPS-u, a tam słyszymy, ale wie pani co, ale w tej w pani akurat indywidualnej sytuacji to ta pomoc pani się nie należy. A ja później słyszę od innych rodziców, że mają podobną i im się należy. Idę do kierowniczki i mówię, tak, a źle po prostu zinterpretowała, a ona do mnie mówi, i ja przychodzę z prawnikiem, że no niestety, ale nie może słuchać to, co prawnik do niej mówi, bo ona ma z góry wy, wytyczne.
niejednolite przepisy.
Więc ja jako osoba prywatna, matka, która ma tyle innych rzeczy, muszę pisać o interpretację do ministerstwa, żeby mi wysłało interpretację, bo ta pani nie ma czasu w MOPS-ie. I dopiero jak jej przekładam interpretację z ministerstwa, jak ta ustawa powinna być w tym przypadku interpretowana, to po dwóch latach usłyszałam, a no widzi pani, no jednak się pani należy.
Pani mecenas, to wszystko no, wydawałoby się, że przez lata jakoś powinno być wypracowane, że to choćby taka interpretacja. No interpretacja powinna być jedna. No jest jakiś przepis i ten przepis dotyczy każdego. Dlaczego tak się dzieje, że trzeba dwa lata czekać, żeby udowodnić samemu to, że tak, a nie inaczej powinny być te przepisy interpretowane. Dlaczego wobec jednego dziecka w jednym mieście są interpretowane tak, wobec innego dziecka w drugim mieście inaczej? Czy ten rodzic po prostu z tego miasta, gdzie wygrał, ma lepszego prawnika albo sam jest prawnikiem, czy jak to wygląda? Bo mam wrażenie, że rodzice są zostawieni sami sobie w jakimś takim, takim no, pokoju, w którym wszyscy zastanawiają się, jakie jeszcze studia skończyć, żeby móc sobie poradzić samemu.
Myślę, że nie chodzi w ogóle o żadne studia, ani o żadne wykształcenie w tym kierunku, tylko chodzi o to, że tak jak pani Dominika, prezes fundacji, zwróciła uwagę, opiekunowie osób z niepełnosprawnościami, opiekunowie osób starszych też, dzieci, bo to jest bardzo gru- duża grupa w ogóle osób, którymi rodzice i tak, tak, tak.
Tak, bo dziecko niepełnosprawne też rośnie, dojrzewa, starzeje się i ten rodzic często też starzeje się razem z nim i przy nim trwa.
I ten rodzic jest razem z nim, dokładnie. To jest najbardziej zaniedbana grupa tak naprawdę w systemie na dzień dzisiejszy. Dlatego, że już nie chciałabym wracać, ponieważ stan prawny się zmienił na dzień dzisiejszy i mamy ustawę o świadczeniu wspierającym, która zauważyła w zakresie świadczeń osoby z niepełnosprawnościami, ponieważ przyznano osobom z niepełnosprawnościami takie świadczenie, natomiast tak naprawdę do dnia dzisiejszego nie zrobiono nic konkretnego w kierunku zabezpieczenia opiekunów osób z niepełnosprawnościami w zakresie przyznania świadczenia pielęgnacyjnego. Ta sytuacja ze świadczeniem pielęgnacyjnym była związana z tym, że ustawodawca nie zmienił ustawy w tym kierunku, żeby każda osoba, która opiekuje się osobą z niepełnosprawnością, bez względu na wiek tej osoby z niepełnosprawnością, bez względu na to, kiedy stwierdzono tą niepełnosprawność, mogła otrzymywać świadczenie pielęgnacyjne. I mieliśmy tutaj wyrok Trybunału Konstytucyjnego i jak dobrze wszyscy tutaj wiemy, sytuacja z wyrokami Trybunału Konstytucyjnego jest taka, że trzeba w tym zakresie otrzymać indywidualną tak naprawdę decyzję sądu. Dlatego te odwołania na etapie czy to M O P S-ów, czy to S K O były tak naprawdę skazane na porażkę, ponieważ każda osoba, która wystąpiła o to świadczenie pielęgnacyjne, musiała się zmierzyć tak naprawdę z, ze sprawą w sądzie. A z,
Sprawa w sądzie oznacza czas i potrzebę reprezentanta
każdy etap oznacza czas i każdy etap oznacza pozostawanie bez środków do życia, zarówno dla osoby z niepełnosprawnością często, jak, dla, jak i dla opiekuna i całej rodziny, bo pani prezes słusznie tutaj zwróciła uwagę, że jak choruje dziecko, jak choruje ktokolwiek, to choruje cały dom.
dla rodzica. To choruje cały dom. Jak temu domowi pomóc? Jak miasto pomaga? Pan Dominik Golema, zastępca dyrektora biura Wrocław Bez Barier i rzecznik prezydenta do spraw dialogu społecznego. Więc mam Oczekuję, jak ten dialog wygląda, oprócz patronatu nad kampanią.
Oczywiście patronaty są rzeczą oczywistą, szczególnie w takiej sytuacji, kiedy to dzieło jest tak dobre i tak, i tak ważne. Natomiast myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że tam, gdzie system, który działa od lat, raz lepiej, raz gorzej, tam, gdzie jest zawodzi, tam, gdzie jest niepełny, po raz kolejny zachwycamy się tym, że ten sektor pozarządowy, stowarzyszenia, fundacje niosą pomysł, niosą pomoc. Bardzo cieszy nas to zarówno w biurze Wrocław Bez Barier, jak i w każdej, w każdej komórce samorządu miasta Wrocławia. Cieszy nas to, kiedy możemy współpracować z organizacjami pozarządowymi, wspierać je w ich działaniach, tam, gdzie rzeczywiście ten system jest, jest dziurawy, gdzie, jest, gdzie brakuje tego wsparcia takiego, które jest bardzo potrzebne. Tak, dlatego też i jest to oczywiste, ale chciałbym to mocno podkreślić, że naprawdę z wielką radością i satysfakcją spotkaliśmy się z tą inicjatywą Fundacji Jesteśmy Ważni, tak jak wieloma innymi fundacjami, Fundacja Krzyś, Stowarzyszenie Ostoja, które działają we Wrocławiu, które opiekują się dziećmi, opiekują się młodzieżą, ale opiekują się rodzinami tych dzieci, dostrzegając przede wszystkim cały ten system rodzinny, który w przypadku niepełnosprawności cały, cały ten system dźwiga to brzemię. Więc tam, gdzie możemy wspierać takie inicjatywy w różnej postaci, poprzez wsparcie, poprzez przyjęcie tej kampanii do przestrzeni miejskiej, wiemy, że jest w planie to, żeby ta kampania zagościła w komunikacji zbiorowej.
I musimy,
Tam chętnie to robimy, ponieważ
żeby było widać tych, którzy są ważni dla swoich rodzin i podopiecznych. Tu musimy kropkę postawić i skończymy na tym fakty o poranku. Kampania Ważni i Widoczni będzie widoczna w komunikacji miejskiej, w Kolei Dolnośląskiej i daje do myślenia. Dziękuję Państwu za rozmowę, Państwu za uwagę i zapraszam na osiemnastą trzydzieści.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.